Cześć, Muniek.
Cześć.
A powiedz mi, skąd pomysł na fontannę, którą robisz na scenie?
Dokładnie w dwóch piosenkach, w utworze 96 i w utworze Gnijący Świat, gdzie są bardzo długie odcinki instrumentalne. To zacząłem się odwracać po prostu tyłem, plecami do sceny i tą wodę popijać i wypuszczać, popijać i wypuszczać.
A powiedz mi, czego możemy się spodziewać po tej płycie, nad którą teraz pracujecie?
Ona jest kompletnie zrobiona na takiej, jak to się <laughs> mówi dzisiaj, na totalnym luzie.
Muniek, to my cię I love you. Przyjmij nasze zaproszenie, jak już będzie pierwszy singiel z nowej płyty do nas do studia na spotkanie z naszymi słuchaczami.
Poko. Ja lubię radio.
Ostatnia prośba. Proszę cię, pozdrów wczorajszy zespół.
Wall Street Girls, tu jest liderka, solistka, ksywka czerwona sukienka.
Tak. To co, ruszamy w trasę, Muniek.
No. O Jezus.
<laughs> Dziewczyny, szykujcie sukienki.
Ale przyjmuję zaproszenie.
<laughs> Dziękuję ci.